TrapTrader, czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Właśnie w tej chwili mieliśmy wyniki e, P P I, Core P P I. Komplet, kompletnie się pomylili, kompletnie się pomylili. E, forecast był zero przecinek dwa, a otrzymaliśmy zero przecinek dziewięć. Miesiąc w miesiąc też zero przecinek dziewięć, a forecast był, przewidywany było zero przecinek dwa. To oznacza tylko jedno. Zapomnijmy o jakichkolwiek obcinaniach stóp procentowych. Taryfy podbiły ceny, inflacja, pod, inflacja została podrzucona w górę. No i oto reakcja rynków. S P pięćset, Nasdaq, Russell i Dow Jones. Wszystko jedzie na pysk. Także takich tylko krótki, a, krótka informacja. Za godzinę otwiera się rynek, także będziemy szukać shortów. Do zobaczenia i do usłyszenia. Na razie.